Ojcze, któryś w niebie jest, Twoje dzieci wspólnie wielbią Cię. Ty sprawiłeś wielki cud, uczyniłeś z wielu jeden lud. Wszyscy chwalmy Go, razem chwalmy Go. Wszyscy chwalmy Go, razem chwalmy Go. Żadna siła, żadna moc nie podzieli tych, co znają Go.
Pamiętajcie, kochani, o zmarłych. Dzisiaj będziemy się modlić ze wstawiennictwem świętej Rity. Więc zapraszam na szesnasty dzień. Eee, dzisiaj będzie temat jałmużna, więc zapraszam serdecznie eee, na nowennę. Pamiętajcie, eee, że nawet najgorszych, najgorszych grzeszników, jeżeli sądzimy, że ktoś był największym grzesznikiem, możemy pomóc. Więc naprawdę w czyśćcu jest bardzo dużo różnych dusz i naprawdę można im pomagać każdego dnia. Więc tutaj dzisiaj zapraszam na nowennę, kochani. Dzisiaj wstawiennictwo świętej Rity.
Witajcie moi drodzy. Zaczynamy dzisiaj nowennę. Dzisiaj temat jałmużna. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dawanie jałmużny jest zalecanym nam przez Kościół uczynkiem, ponieważ świadczy o naszej współczującej miłości do bliźniego, który jest w potrzebie. Jest ona bardzo miła Panu. Pożycza Panu, kto lituje się nad biednym. Jezus powiedział, że wszystko, co uczyniliśmy dla innych, którzy są głodni, spragnieni, potrzebują ubrania i tego, aby ktoś zainteresował się nimi w ich opuszczeniu czy cierpieniu. Uczyniliśmy dla Niego, gdyż On jest w sposób rzeczywisty związany z każdym człowiekiem. Każdy go interesuje. Jałmużna uwalnia od śmierci i oczyszcza z każdego grzechu. Mówi Archanioł Rafał do Tobiasza. Modlitwy Twoje i jałmużna stały się ofiarą, która przypomniała Ciebie Bogu. Mówi anioł pański do setnika Korneliusza z Cezarei. Święty Paweł zaś zachęca nas, byśmy zaradzali potrzebom świętych. Przeznaczeniem dusz czyśćcowych jest świętość, jałmużna, której można udzielać w ich imieniu i dla złagodzenia ich cierpień przynosi im wielką korzyść. Święty Tomasz mówi, że jałmużna ma większą moc zadośćuczynienia niż modlitwa, gdyż podwaja moc modlitwy i daje pewne zwycięstwo.
Pieniądze, chleb lub pomoc, której udzielamy potrzebującemu, pragnąc, aby zasługa ta przeszła na duszę cierpiącą w czyśćcu, przyczyniają się do uwolnienia jej od głodu Boga i pomagają jej zająć miejsce w Królestwie Bożym. Przy stole wybranych szczęśliwy ten, kto myśli o biednych i o nędzarzu. W dniu nieszczęścia Pan go ocali. Jałmużna przyniesie nam korzyść także po śmierci. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Święty Leon papież nazywa jałmużnę odkupieniem dusz czyśćcowych. Stąd wziął się zachowany jeszcze w niektórych regionach pobożny zwyczaj dawania dużej jałmużny przy okazji pogrzebu. Nie można wątpić, mówi święty Augustyn, że te święte dusze doświadczają prawdziwej ulgi w swym bólu dzięki ofiarowanym za nie dobrych uczynków. Może zetrze to rdzę ich grzechów egoizmu, skąpstwa i obojętności na potrzeby braci, jaką okazywały będąc na ziemi. Hojnie obdarowujemy ubogich za naszych zmarłych, mówi święty Jan Chryzostom. Bóg chciał, abyśmy wzajemnie sobie pomagali. Autorem tych pobożnych dzieł jest Duch Święty. Dlaczego święci apostołowie ustalili, że mamy pamiętać o naszych zmarłych, sprawując święte tajemnice? Oni po prostu wiedzieli, jaką korzyść odnoszą z tego dusze. I tego też chciał Duch Święty. Dajcie to, co jest wewnątrz, na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Radzi Jezus wszystkim, którzy coś posiadają. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie.
Nie bądźmy chciwi, gromadząc dobra materialne. Są one nam udzielane i nie zabierzemy ich ze sobą po śmierci. Dzielmy się także naszym czasem i dyspozycyjnością, aby przyjmować w potrzebie ubogiego, odwiedzać chorego i umierającego, wysłuchać cierpiącego, pocieszyć wdowę i ochraniać sierotę. Kto zaś hojnie sieje, ten hojnie teraz zbierać będzie. Każdy niech przeto postąpi tak, jak mu nakazuje jego własne serce. Albowiem radosnego dawcę miłuje Bóg. Zapraszam na dalszą część nowenny. Na przykładzie dusze czyśćcowe uratowały w cudowny sposób pewnego młodego chłopca, Krzysztofa Sandovala, który później został arcybiskupem Sewilli. Będąc jeszcze dzieckiem, rozdawał ubogim część kieszonkowego, które dostawał na drobne przyjemności. W miarę jak dorastał, rozwijało się jego nabożeństwo dla zmarłych. W intencji ich oddawał biednym wiele użytecznych i potrzebnych jemu samemu rzeczy. Kiedy studiował na Uniwersytecie Louvain, pewnego razu zdarzyło się, że nie nadchodziły pieniądze od rodziców, na które czekał. Został bez grosza, nie mając nawet na jedzenie. Przejmującym smutkiem napełniła go też myśl, że nie może w intencji dusz czyśćcowych dać jałmużny.
Pewnemu biedakowi, który go o nią poprosił. Był tak bardzo strapiony, że wszedł do kościoła, aby pomodlić się za drogie mu cierpiące dusze. Jeszcze nie skończył modlitwy, kiedy ujrzał przystojnego młodego człowieka, który podszedł do niego i zaczął opowiadać o tym, co słychać u markiza de Diana, jego ojca, oraz u innych przyjaciół i rodziców. W taki sposób, jakby właśnie przybył z Hiszpanii. W końcu zaprosił go na obiad do hotelu. Sandoval, który przez cały dzień nie jadł nic, nie odrzucił tego zaproszenia. Zasiedli do stołu i dalej rozmawiali podczas posiłku. Po czym cudzoziemiec wręczył mu pewną sumę pieniędzy, mówiąc, aby zrobił z nią co zechce, i odszedł. Choć pobożny Sandoval podejmował wiele różnych wysiłków, nigdy nie zdołał odkryć, kim był ten nieznany opiekun. Nikt też nigdy nie upomniał się o te pieniądze. A była to dokładnie taka suma, jakiej potrzebował. Przekonał się, że niebo uczyniło cud, zsyłając jedną z dusz czyśćcowych, którą uratował swymi modlitwami i jałmużnami. Jałmużnami. Takiego zdania był też papież Klemens ósmy, któremu opowiedział o tym zdarzeniu następca świętego Piotra, i kazał mu opisać ten cud, aby zachęcić wiernych do modlitwy i jałmużny za zmarłych. Zostawszy biskupem, Sandoval przez całe życie robił, co mógł, aby upowszechnić nabożeństwo do dusz czyśćcowych.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Ty miłujesz radosnego dawcę, który hojnie darzy ubogiego. Zgodnie z zaleceniem Twego Syna, On powiedział nam, abyśmy dawali darmo, nie oczekując, nie oczekując zapłaty, i byśmy czynili innym to, co chcielibyśmy, aby i nam czyniono. I że Ty, Ojcze, widzisz w ukryciu i oddasz nam, gdyż więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Pozwól nam, byśmy byli hojni wobec biednych, wiedząc, że wielka jest nasza nagroda w niebie i że otrzymamy, otrzymamy stukroć więcej niż uczyniliśmy dla naszych braci, że oddasz nam miarą pełną, utrzęsioną, daj nam serce dobre, współczujące i miłosierne, na podobieństwo Jezusa, Twego umiłowanego Syna, tego, który dał nam wzór, abyśmy czynili tak, jak On, aż do wydania swego życia za braci, gdyż nie ma większego dowodu miłości. Przez Twoje miłosierdzie, Panie, dusze wiernych zmarłych niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Kochani, intencja w, w, w intencji dzisiaj, dziesiątka różańca oczywiście, w intencji waszych spraw, problemów, próśb. Jeżeli się modlimy za dusze czyśćcowe, to możemy dzisiaj się pomodlić o pomoc do dusz czyśćcowych o we własnych prośbach i problemach i sprawach. Żebyśmy odmówili dziesiątkę, ja tu odmówię i wy, jak obejrzycie ten odcinek, żebyście też wzięli intencję, wasze prośby przez e, Prośbę do, do dusz czyśćcowych. Oczywiście Bóg to słyszy, widzi, jest w ukryciu i On wam w tym pomoże przez miłosierdzie Boże, bo wy, jeżeli modlicie się za dusze czyśćcowe, to wy pomagacie swoim braciom, siostrom, czyli bliźnim, i Bóg nam wtedy jest w stanie też pomóc poprzez nasze modlitwy. My jesteśmy w stanie prosić o nasze sprawy właśnie przez pośredników naszych bliźnich, którzy są w czyśćcu. Więc naprawdę, jeżeli mamy swoje dolegliwości, jakiekolwiek życiowe, to możecie zrobić dziesiątkę ze mną, dziesiątkę różańca za swoje sprawy dzisiaj przez pośrednictwo dusz czyśćcowych. Zapraszam serdecznie do modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Przedstawiennictwo świętego Ojca Pio, przez przedstawiennictwo e, świętej Rity, przez wstawiennictwo świętego Antoniego, przez wstawiennictwo świętego Michała Archanioła, przez wstawiennictwo świętego e, Archanioła Gabriela, przez wstawiennictwo Jana Maria Vianney, przez wstawiennictwo świętej Teresy z Awili, przez wstawiennictwo świętej Katarzyny e, ze Sieny, ze wstawiennictwo świętej Katarzyny z, Genue, z Genui, przez wstawiennictwo e, świętego e, Jana Pawła drugiego, e, dusze wiernych zmarłych niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję serdecznie za wspólnie spędzony czas. Ja zapraszam na jutro, na szesnasty dzień nowenny. Będzie konkretny temat, nie powiem jaki jeszcze. I naprawdę, kochani, módlcie się za zmarłych, nie zapominajcie o nich. Pamiętajcie, możecie codziennie się modlić za nich i żebyście mieli zawsze w sercu tych zmarłych, bo oni na, naprawdę potrzebują waszej pomocy i żebyście byli dla nich takim pogotowiem ratunkowym, żebyście zawsze mogli się za nich modlić. I pamiętajcie, jak, tak jak kochacie bliźnich zmarłych, tak jesteście przez Boga widziani. Czyli Bóg kocha dusze czyśćcowe. Jeżeli my jesteśmy blisko dusz czyśćcowych, to modlitwa za dusze cierpiące w czyśćcu jest najmilsza Bogu. Amen. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję serdecznie. Amen.